A królem naszych patronów jest Ksawcia. Dziękujemy serdecznie.
Możesz zacząć.
Teraz ja? <laughs>
Mhm. Nie wal w stół.
Witajcie w nowym odpudełczeniu. Mamy tutaj Sila, ja jestem Tali i coś dzisiaj nowego do nas przyszło.
Tak.
Sil aż pęka z radości, to jest jego ulubiony system.
Uuu.
Widać, jak się cieszy, więc może przejdźmy do tego, co najlepsze.
Fanfary.
A, a więc tak, więc zacznijmy od tego, co najlepsze.
Jak rozbierz podręcznik, to ja nie ręczę za siebie.
Spokojnie. Spokojnie. <laughs> Spokojnie, tam specjalnie cięłam tam, gdzie nie ma. Otwieramy.
No otwieraj.
<laughs> Już odkładam nóż, żeby ci nie zrobić krzywdy. Albo żebyś sam... A nie, jeszcze nie mogę.
Ogólnie to prowadzimy taki projekt, że teraz Tali się uczy, jak nagrywać film, a ja jestem teraz, nie wiem, czy byliście, czy macie prawa jazdy, ale jak macie, to ja jestem takim troszeczkę tym waszym takim nauczycielem do prawa jazdy. Jestem takim trochę właśnie e, instruktorem prawa jazdy, tylko to jestem instruktorem prawa nagrywania.
<laughs> Czekam, kiedy dasz mi po hamulcach.
A, a właśnie cały czas mnie kusi. Jakby, bo jesteśmy cały czas na etapie, na którym jedziesz na ręcznym.
<laughs> Jak?
Dobre pytanie.
Spokojnie, jest folia bąbelkowa na odstresowanie.
Przyda się.
I zaraz zobaczycie, co my tu mamy.
Ty, to nie wygląda jak drudycja. Oszukałaś mnie, miał być Warhammer.
Jest Warhammer.
Ej, ale to nie jest drudycja.
To jest Warhammer, ale to jest Age of Sigmar.
Ty, to może nawet więcej będę miał werwy zaraz. Czyli to nie jest oparte o K sto.
Nie, to jest nowy system, który zmienił mechanikę i teraz jest na kaszustkach.
Czyli może być grywalny.
<laughs> Znaczy, normalny Warhammer też jest grywalny. Ja dobrze wspominam drugą.
Bo, po, poziom widzów i ich striggerowania w tej chwili wywalił poza skalę. <laughs> Dobrze, więc tak. Oczywiście jest to R P G od Cubicle siedem, a wydane po polsku przez No wiesz przez kogo? Wiesz, z kim mamy współpracę? Tak, podglądaj. Copernicus Corporation. Czyli najstarsze, działające jeszcze cały czas ciągle wydawnictwo w Polsce, jeżeli chodzi o R P G.
Jak gdyby...
Działają dalej i robią naprawdę, swoją drogą, bardzo ładna okładka. I jest śliska.
Jak gdyby... Nie, tylko niektóre elementy. Tylko akurat postać.
Tak, ale, ale no jest śliska, jest poślizgowiona, to jest super. Naprawdę dobrej jakości jest ten okładka, bardzo mi się podoba.
Także o ile e, licencji już na dedeki nie ma, to Warhammer trzyma się dobrze.
I to z edycjami nowymi właśnie, Age of Sigmar Roleplay.
Tak.
Przenieśmy się do Soulbounda, zanim rozkręcimy dalej ten temat. O cię, Florian.
Mapka. To, co lubisz najbardziej.
Kocham mapki, a ta mapka jest prześliczna, naprawdę. Jedna z ładniejszych mapek, jakie widziałem.
Poczekaj, obowiązkowa część.
Czekaj, zanim przyjrzysz, to co ty przyglądasz?
Ale...
Daj, ja się jeszcze mapce nie przyjrzałem.
<laughs>
To jest Warhammer, co mi się podoba, to daj się nacieszyć.
Tak, to jest taka terapia szokowa.
Cii. Nie psuj. Dobra. Nie no, jest spoko. Brama czasu, wir przejścia Fuetan. E, z dodatkowych informacji o Soulboundzie, no to jest on tak skrajnie bardzo epicki.
Jest to w ogóle alternatywna historia względem tego, co mamy w e, tych podstawowych edycjach.
Dlatego jest zupełnie inna mapa. Ja tutaj nigdzie nie widzę e, tego.
Imperium?
Kis Gdzie jest Kislev? Przepraszam <laughs> bardzo.
Matko.
O, kombinuj, szukaj, szukaj. Nie ma Kislewu.
Mm, możliwe, że...
Spoiler.
<laughs> To będziemy tu siedzieć do jutra, tak?
Szukaj, nie, spoko, ja mam czas.
Ja tu znajdę jakiś Kislev.
No ja prędzej z Kislev. Z, Kis, z Kisne, z Kislev z ciebie. <laughs> No dobra, lećmy dalej.
Ale powinniśmy zacząć od czegoś innego.
Od czego? Good stuff, dobry towar.
Jak gdyby nasi, e, nasi oglądający czekają na to, jak Sil wącha podręczniki, tak?
Warhammer pachnie nieźle. Znaczy ten.
<laughs> Age of Sigmar pachnie nieźle.
Nie... Age of Sigmar pachnie nieźle. Nie będę mówił Warhammer, to jest A O S. W ten sposób będę się czuł czystszy. <laughs> Jakby, żeby, nie wiem, widzowie nie dostali pieprznięcia, że o, Sil nagle lubi Warhammera. Swoją drogą kolejna ciekawostka. Dlaczego y, ten, ten system zawitał u nas na kanale? No, podobno wiele osób, które lubi drudycję, ma o niego ból zadka. Co jest dodatkową zaletą.
Tak, bo zmienia wiele wydarzeń z podstawowych.
Zmienia uniwersum w ogóle i to jest super.
I też sposób grania, gdyż, jak już wcześniej wspomniałeś, nagle przygody stają się bardzo epickie.
Znaczy, podstawowo Warhammer był dosyć epicki, tylko się na to nie zwracało uwagi.
Znaczy, był bardziej Mon- Monty Pythonowski.
Monty Pythonowski.
Monty Pythonowski, tak.
Bardzo ładnie.
<laughs> Szara rzeczywistość, tylko że ona była wyśmiana.
I niziołki na borsukach.
Tak. Ale ona była wyśmiana, natomiast y, tutaj
I, i wojownicy na gryfach. Nie no, totalnie. Smród, brud i bieda.
I rycerze w lśniących zbrojach też byli. To tu jest lepiej. W sensie jest więcej. Jak chcecie epickości, to tego jest tutaj dwa razy więcej. Jakby cokolwiek epickiego jest w dedekach, tu jest to dwa razy bardziej epickie.
Chcecie wchłaniać energię gwiazd? Proszę bardzo, śmiało.
Jakieś tego typu cuda. No nie no, macie tych... O właśnie, duszospleceni, dobrze powiedziałem. Starożytny zakon. Postacie, którymi gracie, to duszospleceni, Soulbound. Bohaterowie wybrani spośród wszystkich mieszkańców krain śmiertelnych ze względu na swoje umiejętności i zdolności obarczeni zadaniem odepchnięcia sił chaosu, śmierci i zniszczenia.
No to ty już nie grasz szczurołapem, tylko od razu grasz bohaterem, który jest...
Albo szczurołapem w lśniącej zbroi i ze lśniącym szczurem.
To musiał być naprawdę zasłużony szczurołap.
Masz ogarnięty furią poszukiwacz zagłady ciska toporem na odległość. O, fajnie, jest jakby jest wstęp fabularny do, do tego, jak się rzuca. Bardzo spoko. Jest nawet jak się korzysta z książki. Można wytłumaczyć, że się otwiera i czyta.
<laughs> Jak korzystać z książki, faktycznie.
Mm, oprócz tego... Ale nie, jest spoko, tak już żarty żartami, ale jest powiedziane, co jest w tym rozdziale i to jest bardzo przydatne, zwłaszcza dla kogoś, kto na przykład by zaczynał od takiego podręcznika większą przygodę z większymi systemami albo w ogóle z er pe gami. Fajnie, że mamy tutaj wszystkie punkty, co prawda bez osobnej tabelki, ale mamy powiedziane. Stwórz, stwórz pulę kości, rzuć kośćmi, zastosuj skupienie, sprawdź ilość sukcesów i już wiesz, czy się powiodło, czy nie. I wszystkie testy w Soulbound przeprowadza się w powyższy sposób. Fajne, lubię takie uproszczenia. To dobrze świadczy o mechanice.
Mam tutaj właśnie, tak jak mówiłeś, wstęp fabularny. Ogarnięty furią poszukiwacz zagłady ciska toporem na odległość stu stóp i rozszczepia czerep górującego nad polem bitwy wielkiego nieczystego. Mo-
W sensie, że taki nerd na konwencie. Bi- bitewniakowiec. Hatfu bity.
to ma być epicki opis tego, co tutaj się dzieje.
No to epicki, nieczysty. Taki bitewniakowiec, który ma już ogromną kolekcję chaosu. Wydał wszystkie pieniądze, więc nie stać go na Head and Shoulders czy inny tam no łupież.
Mocarny, mocarny, nieśmiertelny, gromowładny, dzierżąc miecz, otoczony...
A to nie topór jednak? A nie, a to jest inna postać.
To jest inna postać.
Gromowładny, a poszukiwacz zagłady, nieśmiertelny gromowładny.
Dzierżąc miecz, otoczony trzaskającymi błyskawicami, wyż...
I tutaj w tle będzie ten efekt.
wyżyna w pień hordę orków.
Widzisz pioruny.
I'm just gonna hurt you. Really, really bad.
Także nawet sam wstęp pokazuje, jak bardzo to są epickie przygody.
No, epickość jest tutaj.
Uuu. <laughs>
Ooo.
Znaczy, znaczy ja robię teraz takie uu drugi raz, bo widziałem w P D F-ie. Ale nie, naprawdę, ilustracja jest śliczna.
A ja jeszcze specjalnie nie widziałam w P D F-ie.
Ja sobie spoilerowałem. Tu jest ta cała epicka historia, o której masz, że właśnie, że jest Sigmar, że świat, który był ostatecznie zatonął w powodzi chaosu i Sigmar runął w nicość, wirując bez końca, rozpaczliwie wszczepiwszy się w jego stygnące szczątki. Fragment metalicznego jądra,
Nie. <laughs> Nie.
które późniejsze pokolenia poznają jako Malus.
Nie.
Śmieszkuję, bo śmieszkuję, ale fakt faktem. Jakbym to przeczytał na poważnie, bo teraz śmieszkowałem, a teraz patrz, jak to przeczytam, jakbym powa- Proszę bardzo, proszę bardzo. Aktorstwo, aktorstwo. <clears throat> Kiedy świat, który był, ostatecznie zatonął w powodzi chaosu, Sigmar runął w nicość, wirując bez końca, rozpaczliwie wszczepiwszy się w jego stygnące szczątki. Fragment metalicznego jądra, który późniejsze pokolenia poznają jako Malus. Przyciągnięty migotliwym blaskiem pozostałości po kataklizmie, Drakothon Wspaniały, ojciec gwiezdnych smoków, zbliżył się do Sigmara, wyczuwając w nim pokrewnego ducha. Ocucił go rozgrzewającym tchnieniem i uniósł zdjętego niemocą Boga ku ośmiu wymiarom, a tam osadził Malus na firmamencie niebios. Proszę bardzo. Lepiej?
Tak, zdecydowanie. Przynajmniej podkreślam, jak bardzo epicki jest ten system i co ze sobą niesie.
Epickość tego systemu ma własną epickość.
To jest epicka epickość.
Jak epicki Rogue.
Do tego nie idziemy.
No, ale ty, czekaj, Rogue'iem? A nie, to, to w D D K grałeś.
Tak, epicki Roach to jest z dedeków.
No i teraz tak, mamy ogólnie to wypisane dalej, mógłbym to czytać dalej, ale nie wiem, czy jest sens.
Wydaje mi się, że nie.
E, grunt jest taki, że świat jest mega wow, że Sigmar właśnie został niby pokonany, bo zatonął jego świat w, po, w, w powodzi chaosu, ale jest inny świat i on tam zaczyna swoje rządy. Ma...
Także niestety umarł, ale przeżył.
Jak bug z epoki lodowcowej.
Zginąłeś? Niestety tak, ale przeżyłem.
I w tym momencie jest takie sru, robimy sobie własne, nowe, on zbiera sobie jakby taką swoją Avengersów swoich bogów, takich różnych uniwersów, tych ośmiu światów, każdy ma swojego patrona i tam ich chroni, jest super epicko i wow, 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 wow.
I wszyscy mamy złote, błyszczące zbroje.
I jest wow, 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 wow.
Wow!
Wow! Wow, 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 wow. Mam kontynuować? Dobra.
<laughs> Tak.
E, no i to wow, wow, wow kończy się tak, że w końcu oczywiście ludzie spieprzą sprawę jak zawsze,
I wkrada się chaos.
ale takim tycim ciurkiem, więc jeszcze nie mogą się równać z nim. Ale później on się, kultyści robią swoje, skaweni robią swoje, no i ostatecznie tam chaos to się wpieprza. No ale tam y, Sigmar robi swoją armię złotych takich, wiecie, jakby marinesów praktycznie, jak w tym, jak w czterdzieści tysięcy, no i tam przychodzi i się napieprzają, nie?
czterdzieści tysięcy.
I są, ale też, żeby świat był pilnowany, no to te bóstwa stworzyły tych swoich jakby takich duszą spleconych, tych soulboundów, no i oni mają ratować świat i pilnować. I oni są tymi epickimi bohaterami ponad zwykłych ludzi. No i nimi właśnie w tym systemie gramy.
Więc jest to zupełnie inne podejście do tego świata.
Tak, a mechanika jest oparta o K sześć, co jest bardzo fajne. No i ilustracje są bardzo wow.
No.
No ilustracje są super.
I epickość.
Kolorystyka.
O, to są właśnie ci epicko, epiccy złoci super goście.
Jak gdyby tu już się nie bawimy w żadne maskowanie i chowanie się po krzakach.
No nie, nie, bo tutaj już się napieprzamy. Nieśmiertelni gromowładni. To jest właśnie ta armia, no nie? Z czasem liczebność wojsk Sigmara zwiększyła się tak bardzo, że nawet przestronne sale Sigmarabulum.
<laughs> Nie.
Sigmarabulum. Jak mam traktować poważnie Sigmarabulum?
Może po angielsku to brzmiało lepiej.
Sigmarabulum.
W sumie fajne są takie fabularyzowane wątki, szczególnie, że one są odpowiednio zaznaczone i widać, że to jest...
Jest osobno, jest fabularnie, jest długi wstęp, który cię w to zaznajamia, jest to dobrze napisane, ładnie czytelnie i okraszone zaje- bardzo dobrymi ilustracjami.
Szcz... <laughs> Szczególnie, że mimo wszystko ten świat jest jak gdyby zupełnie inny, więc to, co zwykle znaliśmy z tego świata, tak naprawdę
To jest nowy start i to jest świetne, bo...
tak. Dlatego te fabularyzowane wątki są bardzo fajne.
Uuu, to co Sile lubią najbardziej.
O tak, nie umarli.
Nieumarli są the best. No i mamy dalej Eramitów. A, i tutaj mamy Anagaszu. Nagash to jest ten fajny, ten od nieumarłych. I tutaj jest kolejna rzecz, która mnie bardzo rozbawiła, czekaj. Jest cmentarnit. Cmentarnit to jest jakby... Jakim nek- najpotężniejszy nekromanta w uniwersum pierwiastkiem może się posługiwać? No cmentarnit. Ja jakby, jak będę, jakbym miał hausurować, wymyślać sobie własną historię, to bym wynalazł jeszcze y, Truponit. E, I...
Stwórz własne kamienie nieskończoności.
Tak, Truponit, cmentarnit, y, nieumarlat. No i mamy oczywiście tego popularyzowania więcej, ale to myślę, że to jest w ogóle temat na inny odcinek.
Tak, tak sobie poczytać epicko, o czym w ogóle jest ten świat.
Jeżeli chcecie, naprawdę takie na poważnie, bez robienia sobie jajów, y, czytanie tego wstępu do tego uniwersum, żebyście się z tym zaznajomili.
Bez Sigma Bulum.
Nie no, Sigma Bulum tam jest, to muszę to przeczytać. Tylko przeczytam to poważnie. Jeżeli chcecie mi dać challenge, Sil, przeczytaj Sigma, Sigmar Bulum.
Z sią!
Poważnie i bez śmiania się, z czcią. O.
Jakiemu, jakiemu przysługuje, tak?
I tak, jakiś Sigmarowi przysługuje, to dawajcie w komentarzach, jeżeli się wydarzy odpowiednio dużo komentarzy z odpowiednią ilością lajków, kto wie.
Wszystkie ja nabiję. <laughs>
Dobra, to ja daję wam wyzwanie, proszę bardzo. Jeżeli dooglądaliście ten odcinek do tego momentu i chcecie, żeby Sil oddał cześć Warhammerowi, Boże, to jest naprawdę wysoka stawka, trzydzieści lajków pod tym filmem.
Muszę założyć trzydzieści multikont.
<laughs> Nie no, widzowie spokojnie nabijają około dziesięciu, parunastu, to jest tylko dwa razy więcej. Dadzą radę, jeżeli mamy fanów Warhammera. Sam Lares będzie ci pomagał, bo on też jest wielkim fanem Warhammera. Jakby zasadniczo na tym kanale poza mną
Wszystkie osoby, które proszą na Discordzie o to, żeby Sil w końcu poprowadził Warhammera, jest na to szansa, musimy się zebrać, razem będziemy silniejsi i przymusimy go do tego.
małpy razem silne.
Tak.
No, Ale podręcznik naprawdę wygląda dobrze, mechanika wygląda spoko, jeżeli chodzi o te kaszustki, samo użycie kaszustek jest moim zdaniem super. To, że rzuty są na początku dobrze wytłumaczone, jest też spoko, te rameczki. Ogólnie, jeżeli chodzi o wydanie, jest to też bardzo ładny podręcznik. Czytelny też przede wszystkim.
Gatunki, człowiek, gromowładny.
Nieśmiertelny gromowładny. To są ci właśnie, to jest dosłownie ci, to są dosłownie ci czterdziestki, tacy ulepszeni super, super ludzie, nadludzie, nie? Ale czekaj. Jest tak, czyli tak, człowiek, nieśmiertelny gromowładny to jest ten super. I teraz uwaga, jakie byś mogła zadać pytanie? I tak, jakie są rasy? Takie są rasy, no dobra, ale czegoś brakuje. I teraz możesz zadać pytanie. A elf?
Właśnie zastanawiam się, skąd ta zmiana nazw?
Nie no, mi się podoba. Jest to w jakiś sposób od, odrębne. W czterdziestce byli Eldarzy na przykład, jako elfy.
Tak.
No to a elf
A elfy?
i Dura, Duardini jako krasnoludy.
Dur... Tak, Duardini.
Duardini.
O, Sylwanet, to chyba to, o czym wspominałeś.
To, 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 tak, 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 to są, to, to jest ta rasa taka yy, wił takich, takich troszeczkę krzakoludzi.
Nowa rasa.
Mówiłeś, że brakuje krzaków, to proszę bardzo.
<laughs> Ale te krzaki jest...
Nie, ale, ale jest ilustracja, patrz jak zarąbiście wyglądają, nie?
Ale zarąbiste!
Mi się kojarzą te ich ilustracje, mi się kojarzą z Wesen, bo w Wesen są takie podobne ilustracje, ale no fantastycznie wyglądają, no nie?
Totalnie! Także może i są krzaki, ale one się nie będą chować, tylko będą spuszczać
Cię napieprzyć. To jest ten moment, w którym y, jakby ten moment, y, jak jest ten mem, że Amerykanie kiedy krzaki mówią po wietnamsku, y, to chaośnicy kiedy krzaki mówią w wspólnej mowie, po sylwan...
po sylwańsku. Bo to są syl...
po sylwanecku, nie wiem, no we wspólnej, nie?
Sylwanet. Po sylwanecku?
Umiejętności, talenty. No i mamy też talenty i umiejętności. I teraz tak, umiejętności. Twoja biegłość w umiejętności może wyrazić się na trzy sposoby. Postać może być niewyszkolona, może mieć wyszkolenie lub skupienie. Spoko.
Czyli tak naprawdę trochę jak w podstawowym.
Tak? Podobnie to tam działało?
E, tak, wykup... jeśli chodzi o umiejętności, to miałeś tam kilka jak gdyby etapów rozwoju. E, początkowo dawała ci, początkowo miałeś połowę statystyki, e, później jeśli wykupiłeś to, no to miałeś całą wartość statystyki i później dawało ci to tam premię plus dziesięć, plus dwadzieścia.
No spoko. Tutaj na całe szczęście jest oparte to o kaszustki, więc podejrzewam, że będą premie a la kość.
Co prawda pewnie będzie, mechanika będzie co prawda pewnie uproszczona trochę.
Czy uproszczona? No to nie...
Zastanawiam się, jak rozwiążą, szczerze mówiąc, walkę. Bo moim zdaniem akurat w drugiej edycji walka miała trochę problemów.
A, w tym sensie. Bałem się, że będziesz ją chwalić.
Nie, doprowadzała czasem do sytuacji, w których nie wiadomo było, co zrobić.
Nie, akurat jest masa mechanik opartych o kaszustki, które właśnie miały walkę dobrze rozwiązane. O kaszustki w częściowo opiera się jedyny pierścień, który niedawno święcił te...
Trzeba będzie zagrać i przetestować.
Tak, prowadzisz?
Ty jesteś naszym nadwornym mistrzem gry.
Ale może raz w życiu możesz ty coś poprowadzić, proszę bardzo. Masz jazdę próbną, podręcznik otwierasz.
Ile to ma stron?
Wystarczająco, żebyś miała co poczytać.
Ile to ma stron?
Wiecie, komentarze są wasze, możecie też wy trochę jej pomęczyć, żeby prowadziła jak najbardziej, to dawajcie.
Nie.
Nie wiem.
trzysta pięćdziesiąt.
I jakby zrobimy, zróbcie specjalny komentarz, albo ja zrobię i jak będzie on otrzymał odpowiednią ilość lajków, czyli nie wiem, piętnaście, max dziesięć,
Nie!
może pięć, to damy.
Jak to ma być? Czy ty, żeby czytać tylko elementy fabularyzowane, to potrzebujesz trzydzieści lajków?
Tak, ale ty jesteś osobą lubiącą uniwersum Warhammera i ja dopiero zaczynam się przekonywać dzięki Soulboundowi, co jest zasadniczo dosyć ciekawą sytuacją.
Tak, będzie pewnie mała zmiana na kanale, bo jak dotąd Warhammera nie tykaliśmy.
No, ale to nie jest Warhammer, to jest A O S. Ja już powiedziałem, ja tego nie będę nazywał Warhammerem. To jest A O S i A O S jest fajny. I podejrzewam, że paradoksalnie fani Drudycji byliby by się ze mną zgodzili pod tym względem, że to nie jest Warhammer, to jest A O S. Tylko że oni to mówią z pogardą, a ja to mówię hehe.
W końcu coś, co cię zaciekawi. W sumie, pomimo tego, jak bardzo nieraz mówiłeś na Warhammera, to uniwersum samo cię ciekawiło. Bardziej to była kwestia mechaniki.
Czy ja osobiście uważam, że mechanika była problemem i że... Zresztą chwaliłem Warlocka za to, że na nim można poprowadzić uniwersum Warhammera po prostu z fajniejszą mechaniką, nie? A tutaj mamy do czynienia właśnie z nową mechaniką. Ja się... W ogóle jak mnie znacie, to wiecie, że jestem osobą, która, no, mówi po pierwsze wprost, mówi szczerze, no i też lubi nowe mechaniki. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o mechaniki, nie znam za bardzo mechanik, które powstały przed dwa tysiące dziesiątym, które by mi naprawdę fest siedziały. Najprędzej tego byłaby mechanika Świata Mroku, która uważam, że jest sponio, ale to cały czas nie jest to, czego bym oczekiwał. Tak to cała reszta mechanik, które najbardziej mi siedzą, to są mechaniki nowsze. I tym bardziej cieszy mnie to, że tutaj mamy właśnie do czynienia z nową mechaniką do uniwersum, które zasługiwało na odświeżenie. No i czekaj, jest siedem punktów tak naprawdę tworzenia postaci.
Osiem.
Nie, osiem ostatnie detale. No to osiem punktów to nie jest tak dużo i mieści się to tworzenie postaci łącznie z tyłem karty postaci i tak dalej do archetypów od czterdzieści, czterdzieści trzy do czterdziestu trzech jakby, a zaczyna się od... No trochę to stron zajmuje. Zajmuje to stron od, od osiemnastu do czterdziestu trzech, więc jest to tego trochę.
Osiemnaście.
Potem mamy archetypy, wyposażenie, po, po, coś jeszcze po drodze.
Uuu.
No, ilustracje są prześliczne. O, mamy tego stworka, co się nam podobają, te sylwaneci. E, I no, wygląda to genialnie. Konarnica, odrzewieniec fletnia ścieżek, łowca kurnota. Czy kurnot to jest ten od kurnej chaty?
Raczej wątpię.
Umiejętności i talenty. Lista umiejętności. Atletyka, czujność, determinacja. I z czego jest od razu to fajnie, że jest napisane. Hart, intuicja, krzepa, medycyna, obłaskawianie zwierząt. Jak ładnie to nazwane, obłaskawianie. Pobożność, przebiegłość, przetrwanie, refleks, rzemiosło, skradanie się, splatanie magii, teologia, walka dystansowa, walka wręcz, wiedza, wiedza o przyrodzie. To są raczej podobne, takie jak z y, edycji nawet.
Wiele zosta- tak, zostały.
No i słuchajcie, wygląda to całkiem nieźle.
Dużo ładnych obrazków.
I moglibyśmy to przeglądać i przeglądać. Jest tego dużo.
Ale nie...
Ale to jest tak naprawdę...
To jest na kolejny odcinek.
To jest na więcej odcinków. Dzisiejszy odcinek to było odpudełczenie, więc nie oszukujmy się. Musimy się z tym zaznajomić, bo tego jest po prostu sporo. Na tyle, co możemy wam pokazać, to no jest... Nie, ilustracje są naprawdę fajnej jakości.
Ilustracje są super.
Są, papier jest dobrej jakości, podręcznik jest naprawdę zachwycający pod względem wyglądu, a jeżeli chodzi o mechanikę, to też będziemy musieli ją przetestować.
Papier też.
I jeżeli kupujecie podręczniki poprzez ich wygląd, to właściwie to jest must have.
I wczytać się w nią przede wszystkim.
Jeżeli zaś chodzi o mechanikę, to widzę, że poszli tutaj do przodu.
Uuu, szczuroludzie.
Nawet jak patrzę na to, jak są opisane postacie, tak przejrzyście wrogowie są opisani, bardzo mi się to podoba.
Są przejrzyście.
Ale patrzę, jakie śmieszne paszczaki. E, więc, no i mam kartę postaci. Ciało, umysł, dusza.
Ale nawet karta postaci jest epicko ze złotymi.
Jest epicka, jest czytelna i to jest super. I jakby, ja wam powiem tak, jak nawet osoba, która tak bardzo ma problem do uniwersum, też uniwersum, do Warhammera, częstokroć jak ja, jest w stanie się tym zachwycić, to wydaje mi się, że większość z was może nie mieć żadnych obiekcji, naprawdę. I cóż, damy temu szansę, zobaczymy, jak to wygląda. Tak poza już robieniem sobie żartów i tak dalej, wprost ja byłem tym Soulboundem już zainteresowany jakiś czas temu. I teraz bardzo się cieszę, że wpadł mi w łapy. I co? No cóż.
Dla mnie to ciekawy eksperyment.
Zobaczymy, jak...
Bo ja już sporo grałam w Warhammera, a wiem, że Sil tego nie tyka.
Więc zobaczymy, jak to wyląduje na naszym kanale i jak to będzie wyglądać. Liczę na wasze komentarze.
Tak. <laughs> Chcieliśmy jeszcze podziękować oczywiście wydawcy za to, że mamy teraz możliwość przetestowania podręcznika.
No i do zobaczenia w następnych materiałach. Machu mach.
<laughs>
No machaj, twój materiał.
Mój materiał?
Twój materiał.
Także bardzo wam dziękujemy i do następnego odcinka.